Z Facebookiem. O, i już jesteśmy, i tu, i tu. E, witajcie, Olga Śmierzewska, Zmiany Mamy, live z książką. E, dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać o dziecięcych emocjach. E, a przyczynkiem do tego jest właśnie książka Isabelle Filliozat. Mam nadzieję, że tak się czyta, jak ktoś umie po francusku, to mnie poprawcie. Książka autorki, która do tej pory mnie przynajmniej była znana z poradnika dla rodziców nastolatków. Poradnika, który jest bestsellerem w naszej księgarni, który kupiło już kilkaset rodziców i który jest bardzo wspomagający, jeśli chodzi o relacje właśnie z nastolatkami. Tym razem ta książka dotyczy emocji, emocji dziecięcych i jest skierowana do rodziców młodszych dzieci. Myślę, że rodzice niemowlaków mogą ją kupić tak przyszłościowo, natomiast na pewno bardzo się przyda rodzicom dzieci w przedszkolu, rodzicom dzieci wczesnoszkolnych. To mniej więcej ten, ten, ten okres. Isabelle Filliozat jest autorką wielu książek dla, dla rodziców. Książek z gatunku, które można by określić jako książki w takim nurcie bliskościowym. To nie są książki, gdzie znajdziecie porady z typu kar i nagród, ale porady o tym, jak utrzymywać relacje z dzieckiem, jak ją wzmacniać, jak wzmacniać dziecko poprzez bycie przy nim, nazywanie jego emocji i wzmacnianie go po prostu. To, czego dowiecie się z tej książki, na jakie pytania odpowiada Isabelle, to co robić, gdy dziecko ma napady złości, kiedy płacze z dla nas błahego powodu, kiedy z przerażeniem budzi się w nocy, co robić, gdy pojawiają się u dziecka łzy, jak je przygotować na narodziny rodzeństwa, jak rozmawiać z dzieckiem, gdy ma kłopoty w szkole, albo co mu powiedzieć, gdy jest ciężko chore. To dlaczego takie książki są ważne i dlaczego warto po nie sięgać? Powód jest bardzo prosty. W większości, no nie chcę uogólniać, ale myślę, że większość z nas została wychowana w takim przekonaniu, że emocje, że okazywanie emocji, zwłaszcza takich emocji gwałtownych, jak właśnie jak płacz, jak, jak złość, to nie jest, to nie jest dobra rzecz, że raczej, żeby być grzecznym, uprzejmym i miłym, to lepiej te emocje schować i ich nie pokazywać. Tymczasem nie ma emocji dobrych i emocji złych, i emocje wszystkie są w naszym życiu ważne i mówią nam bardzo ważne rzeczy. I im szybciej sami się tego nauczymy, im szybciej nauczymy tego nasze dzieci, tym nasze i ich życie będzie lepsze, bardziej harmonijne, bardziej pełne. Warto wziąć tę książkę do ręki. Ta autorka pisze w bardzo taki przyjemny sposób, który się czyta dość, dość lekko i nie ma, nie ma z tą książką jakichś takich trudności, to nie jest jakiś taki naukowy żargon. Także polecam Wam ją bardzo, bardzo mocno. To jest też taki bestseller francuski, który warto wziąć do ręki, jeśli jesteście rodzicami właśnie przedszkolaków, dzieci w wieku wczesnoszkolnym. Warto się wspomóc tą wiedzą i pomóc i sobie, i swojemu dziecku. Także polecam Wam gorąco. Przypominam jeszcze cały czas o trwającej promocji w Zmiany Mamy. Jak kupicie trzy egzemplarze różnych książek, to jeden z nich, ten najtańszy, dostajecie za pół ceny. Myślę więc, że warto wybrać się na, na zakupy. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia za tydzień z następną książką. Cześć.